Hej, witam na kanale. Dzisiaj sobie mamy krzyżóweczkę X X L, zadychę i droga do miliona. Niestety droga do miliona przez lotto jest bardzo, bardzo długo. Dobra, tu już coś mamy. trzynaście i czternaście. No pięknie, pięknie zachęcają. Dobra, dwadzieścia dziewięć i pięćdziesiąt jeden, piętnaście i dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt cztery i dwadzieścia osiem, dwanaście i pięćdziesiąt pięć, trzydzieści dwa. O, trzydzieści dwa. Mamy wygraną, dobra, nie ma to jak ponarzekać. No dobra, szukamy dalej. Może akurat będzie główna. czterdzieści dwa, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, blisko, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia. O, jest druga, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt osiem, także zdrapeczka z numerem dziesięć, już mamy minimum cztery dychy. No chyba, że będzie coś więcej. No zaraz zobaczymy. dwadzieścia i dziewiętnaście, dwadzieścia trzy i dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery i czterdzieści sześć, oczko i czterdzieści dziewięć, osiemnaście, siedemnaście, jedenaście i czterdzieści trzy, pięćdziesiąt trzy i szesnaście, trzydzieści trzy i czterdzieści osiem, dziewiętnaście i dwadzieścia siedem, czterdzieści siedem i czterdzieści pięć, ale dobra. Tu mamy trzydzieści dwa i trzydzieści dwa, dwie dychy. I tu też dwie dychy. No to cztery dychy. Powiem szczerze, że bardzo ładnie. T T. Także nie wiem, jakie kontrolne są, ale tutaj nic nie przegapiliśmy, to czyli wychodzi, że mamy dwie wygrane, razem czterdzieści złotych. I już jest fajnie, powiem szczerze. Dobra, no to teraz sobie weźmiemy krzyżóweczkę z numerem szesnastym i jedziemy, bo trochę zejdzie. W i P. Tu jest W, P, W i P, no ja nie widzę, no. Mogę przegapić niestety. Starość, nie radość, jak to mówią. Młodość, nie wieczność. Także. Dobra. W i P. Jest P. Jest W. I tu jeszcze jest P. I tu jeszcze jest P. To było P. No oczywiście coś się zawsze zgubi. W i P. Tu mamy W. A P nie widzę. Dobra, nie ma co się rozczulać, lecimy dalej. U i E. Tu mamy E. Tutaj, tutaj, tu jest U. Tutaj E. Tutaj E. Tu kolejne E. U i E. Chyba wszystko do kolejna. Tu mamy E. Tutaj, tutaj. Tu jest U. Tu jest U. Tutaj E. Tu jest E. No i chyba wszystko. Dobra, kolejna. U i E. Tutaj, tutaj, tu i tu. I tutaj. U i E. Tu jeszcze E. Dobra. Tu kolejne dwie. O i T. No w końcu coś do bonusu. O i T. No to szukamy. O, O. Tutaj mamy ładnie w komplecie. Tutaj jest O, tu jest T. Tu jest O i tu jest O. Tu jeszcze O i tu jeszcze T. Wszystko? Chyba wszystko. O i T, no to lecimy dalej. Tu jest O. Tutaj, tutaj. Czy tu jeszcze, tu jest jeszcze coś. O i T, no to kolejna. Tutaj mamy O. Tu mamy O, tutaj. O.
Tutaj mamy razem, o tutaj też razem. I co? Chyba wszystko, no nie widzę. Dobra, kolejne. B i N. Tu mamy B, tutaj mamy N. Tu jeszcze B. B i N. Tutaj mamy N. I, i chyba wszystko. B i N. Tutaj mamy N. Tutaj mamy B. Tutaj B. Tutaj wysyp. N i B. Tu jeszcze jest N. No i chyba wszystko. B i N. Tu mamy B, tu mamy N, tutaj N, tutaj mamy B i N i chyba wszystko. Dobra, kolejne I i C. Są coś w bonusie. I C. Tutaj mamy I i C. I tu mamy I. I chyba wszystko. Tutaj C. Tutaj mamy I. Tutaj I i tu, i tu, i tu, i tu, i tu jeszcze C. Dobra. I i C. No to tak, tu mamy I, tu mamy I, tu mamy I, tu jest I, tutaj I, i tu. Dobra, no to kolejne. O, mamy A. Mamy A. No to szukamy A i G. Tutaj mamy A. Tutaj A, tu, tu i tu, jeszcze tutaj. A i G. No trochę się czyści ta zdrapka, ale czy coś to da? O, tutaj mamy ładnie. Tutaj A i G. Chyba wszystko tak jest.
No to jedziemy kolejno. A, A i G, tu też chyba wszystko. No to kolejne. A, tu mamy A. Tutaj, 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 tu, tu i tu. Tutaj ładnie. I tu. A i G. No, chyba wszystko. Dobra, kolejne. Kolejne mamy J i V. J i V. No to sobie teraz podrapiemy. Tutaj nie ma ani J, ani V. J. Nie ma. Może tu, dobra, tutaj coś mamy. J. No i wszystko, dobra. Kolejne S i D. D. Tu ładnie do bonosiku. I szukamy. O, tu mamy pierwsze słówko. No. Końcówka zdrapki, mamy pierwsze słówko w całej krzyżówce. No lot to już przebija samo siebie. Ale no co zrobisz? S i D. S. Tutaj kolejne S. Tutaj mamy D. No i chyba wszystko. Dobra. Tu mamy S, D, S. Tu mamy S. S i D. Tu jest S. Tutaj, tutaj D. Tu kolejne S. Tu mamy D. Tu mamy D. No i chyba wszystko tu było W, czyli uwaga. No i ostatnie L A Z mieliśmy, nie mieliśmy, czyli Z nam brakło do bonusu standardowo. L i Y. Tu mamy Y, tu mamy Y, tu mamy L, tu mamy L. Tu jeszcze W było, ale nie było K. R nie było, M nie było, K, R, Z, H, O było, a to nam nic nie daje. R, M, X, K, F. No tu wychodzi, że jedno, no na Boga to chyba, że coś tu jest zdrapane, nie widzę, no. R nie było. To jedno. Szaleństwo. L I Y. Tu mamy L. Tu mamy pierwszy los. Tu mamy L. No i co? K M Z nie ma. K M Z nie ma. H. Tu było jeszcze E, ale K nie było. M, K, H, F, Z, R. R nie było. No to czyli jedno słówko, no szaleństwo. Lotto już poniżej normy. L i Y tu mamy. Y, tu mamy Y, tu mamy L. No i oczywiście F, R, K, M nie ma, R, F. Tu było B, ale nie mamy R. K, S było, ale nie mamy K, M, R, M, R, Z, R, Z nie ma. No to po jednym słówku, no to gratulacje dla Lotto, nie? Szczere nawet. Trzy dychy. I mamy E i T i co tu jeszcze się kryje? I U. No dobra, ale nie ma tragedii, także krzyżówka się nie spisała, ale mamy cztery dychy w drogę do miliona. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki.